Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś sobie e, przechodzimy parkour od w ogóle Mini Kiwi. Dziękuję za w ogóle Mini Kiwi za wysłanie mapki. Możecie od razu strzelić łapeczkę w górę, bo e, Mini Kiwi robiła tą mapę przez aż dwa dni, a więc b- bardzo dziękuję. Dobra. Witaj, zostałeś porwany przez króla smoków. Aby uciec z jego zamku, w którym się teraz znajdujesz, musisz pokonać parkour i znaleźć pięć itemów po jednej na każdą mapę. Pozdr powodzenia Mini Kiwi. Okej, tutaj teraz mamy mapeczkę. Okej, okej, dobra. Przechodzimy sobie tutaj. Aha, to fajnie. E, w ogóle Mini Kiwi to zrobiła od najłatwiejszego do najtrudniejszego. Jest kilka tych mapek. Dobra, teraz tutaj przechodzimy i... Kurde, ta liana tutaj jest trochę problemem małym, ale to nic. Kurde. No dobra. Jeszcze raz. Tu, tu, tu. Okej. Przechodzimy tu. No nie. Boże, ja mam problem na pierwszej mapie. Super. Hops, hops, hops i hops. O. Dobra. U. Tutaj mamy item. E, o, patyk. Dobra. Chyba o to chodzi. Chyba powinienem wziąć tego patyka. E, dobra, tu jest drabinka. W ogóle żółwiki tu pływają, ale super. Okej, przechodzimy. Hops, hops. Kolejny patyk. E, e, tak? Okej, mamy już dwa patyki. Dobra, tutaj mamy... O, z niedźwiadkiem teraz parkura. Hops, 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 e, no i hops. E, ale tam było napisane, że jest zawsze item. Gdzie, czy to jest gdzieś item w ogóle? No chyba nie. A w ogóle tu... A tu jest diament! Dobra. W sumie nie wiem, co, po co nam są potrzebne te itemy. Okej. O kurde, tutaj spadłem. Zjemy sobie znowu chlebka. Okej. Przechodzimy sobie tu, tu, tu. E, chyba tutaj, tutaj powinniśmy... E, tutaj, tutaj, a. Boże, tutaj jest tyle tych filarów, że ja nie wiem, w którego stronę pójść. O nie! Przed chwilą się paliłem.
Ale na szczęście jest już dobrze. O, dobra. Diament? Czy doskoczę? Doskoczyłem i jestem. O, jesteś już niedaleko, ale uważaj. W tej sali jest syn król, króla. Musisz być bardzo uważny. Książę Stefan Pierwszy. Aha. Okej. To jest jakaś półpłytka. O kurde. Tu strzała. Chyba potrzebujemy, tak? Jeśli tutaj tak nie ma, to sorry. Okej. Mam już trzy diamenty. Hops, hops. A, już cztery. Okej, cztery diamenty. Dobra. Na mapie sch- schowałam crafting. Znajdź go. To powinno ci się przydać. Dobra, mamy płytkę. Ops. Ops. Kurde. No nie. Ops. Hops. No. Dobra. Teraz tu. Tu. W ogóle, jeśli chodzi o ten crafting, nie wiem, o co chodzi. Dobra, teraz w ogóle e, musimy tutaj doskoczyć. Kurde! No. Dobra, jeszcze raz. Hopsasa. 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 Gdzie to może być crafting w ogóle? Jak to jest cała mapa niebieska. Ach, kurde, znowu. Znowu tam nie doskoczyłem. Dobra. Tam jest obsydian, tylko co ja mam z nim zrobić? O, to ja nie wiem. Dobra, zjemy sobie chlebek. Okej. Kurde, tutaj... Tutaj będziemy chyba mieli mały problem z tam doskoczeniem. W ogóle, czy to jest możliwe tam doskoczyć? W sumie nie wiem. Ale mam nadzieję, że da się. Nie no, powinno się dać doskoczyć. Bo tutaj Mini Kiwi powiedziała mi, że wszystko tutaj jest dobrze i robiła ten parkour, więc no, tutaj może coś jest na rzeczy. Ej, w ogóle dostaliśmy tą klapę i tam było, że może być mi przydatna. Było tam napisane, że może być mi przydatna, więc w sumie nie wiem. Hmm. Do czego mi by mogła być klapa? Wiem, że jeśli ma się klapę, można się tak czołgać, ale czy tu gdzieś coś jest do czołgania? No nie wiem. E, dobra, może to trzeba z rozpędu. No nie.
Ej, ale mam pomysł. Może tam trzeba położyć tą pół, e, klapę. Pewnie tak. Pewnie tu trzeba położyć tą klapę, nie? Już wam pokażę zaraz, o co chodzi mi, tylko muszę tam doskoczyć. Okej. Dobra. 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 E, Dobra. Zjem sobie chlebek. Okej. Okej. Aha. No, musimy tam jeszcze postawić to. Zapomniałem o tym. Okej. Pyk, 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 pyk. Okej, tak? I czy to zadziała? Tak, zadziałało, czyli po to to było. Okej. Kurde, tutaj, tutaj ten sufit będzie nam przeszkadzał. Ale... Okej. Dobra. Ej, teraz tak sobie pomyślałem, przecież tam jest obsydian, czyli mam dwa, dwa patyki i cztery diamenty, czyli w zasadzie mogę zrobić kilof i tutaj się przebić, tylko tutaj, o jest, dobra. Łatwo. Łatwo, okej. Nie wiem w sumie po co jest ten jeden diament, może coś jeszcze z nim będzie, ale dostaliśmy jeden diament więcej. Hm. Ciekawe, dobra. Aha, teraz nie zrobiłem rozpędu, muszę rozpęd znowu zrobić. Znowu? Znowu? No kurde. Tutaj nie mogę doskoczyć. Okej, okej, okej. Spoko. Spoko. A, musimy tak, okej. I czy tutaj... Tutaj chyba nie zdołamy tego zrobić. Okej, okej. Dobra. Okej, spoko. Czy mogę to zebrać tutaj? Teraz? Czy tak nie za bardzo? No nie. Muszę... Tutaj ten sufit przeszkadza strasznie. Dobra. Mam mały plan. Mam niecny mały plan, który może wypalić. Może tak oszukujemy trochę, ale no niech będzie. Okej. Okej. Może będzie to trochę oszukane, no. Dobra, ale muszę to zrobić. Muszę jeszcze dzisiaj to skończyć. Dobra, tak, tak.
No nie, dobra, od razu to tutaj położymy, żeby było. Teraz tutaj lecimy. Tutaj. Tutaj. I tutaj. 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 A tutaj postawimy sobie tak. No i zrobione, okej. Kurde, tutaj spadliśmy, ale zaraz to powinniśmy skończyć, dobra. Wchodzimy sobie tutaj, teraz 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 tutaj, w ogóle teraz tutaj, o. I teraz możemy rozwalić to, tak? Czy dobrze myślę? Czy dobrze myślę? Tak? Dobra, rozwalamy. O, tutaj jeszcze trzeba dalej iść. W ogóle. Okej. Szybko rozwalamy. Ile tego jest? Halo, ile? Czy to jest już koniec? Czy to jest już koniec? Halo. Dobra. Chyba to koniec, tak? Czy to koniec? Szybko. Halo, czy to koniec? Dobra. Mam nadzieję, że mapka się podobała, bo robiłam ją dwa dni. Tak jak mówiłem na początku, właśnie robiła e, Mini Kiwi ją dwa dni. Udało ci się. Jesteś już wolny. W skrzyni czeka sprzęt. Dobra, dostaliśmy elytrę, zakładamy elytrę. A. I odlatujemy w siną dal. Dobra, ja wam już dziękuję za oglądanie. Jeszcze mam dla was umowę. Jeśli dobijcie pod tym odcinkiem siedem łapek w górę, to nagramy, to nagram jeszcze jeden odcinek z Mini Kiwi, gdzie będziemy razem przechodzić kolejną mapkę od niej. A więc ja już wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!